Trzecia w nocy, znowu jakieś obce miejsce. Ciężko czuć, że jesteś, to nie nasza przestrzeń. Przytłoczyło to powietrze, płuca przez nie ciężkie, oddychasz, choć nie chcesz. Nagle wszystko niepotrzebne, już chyba za krótkie te dni, by czekać na ciebie. Pozwól mi, źrenicę zwężę, może jednak niepotrzebnie, jeśli odeszłaś z mym dźwiękiem. Ciszy awersja do słów, nawet w towarzystwie dymu, głupio mijamy się znów. To przez świat czy brak snu, a może mam znów tendencję do słuchania wszystkich bzdur. Jam jest namacalne pół, jednak wciąż mi bez różnicy, gdy ważniejszej nie ma tu. Nagle pamięć wygrzebała ból i chyba z premedytacją z ciszą kopią dół. Samotnie pragnę móc cię słyszeć znów, jednak jest to bez znaczenia, przecież cisza nie zna nut. Dać ci czas? Wybacz znów, rzucę ci wszystko u stóp, ale jego nie mam już. Jakbym stracił gdzieś twój puls, a wadliwa pamięć złośliwie zwodziła mózg. Głuchy wydźwięk ma twój bunt lub do ucha wściekła krzyczysz, żebym odzyskał swój słuch. Melodii bądź moją znów, chciałbym oddać wszystkie słowa, choć większość spowija kurz. Pustka tępy serca, ból jest możliwym, byś zdradziła, czy w kajdany ktoś cię skuł. Wolność mą przetnij na pół, nawet oddam ją w całości, gdybyś chciała wrócić tu. Pełen przeszkód świat nam znów zagłusza twoją melodię, nie mam bez niej żadnych słów.